Chciałby się, Krzysztof, powiedzieć 3, 2, 1 start, bo to już tylko godziny dzielą nas od niezwykłego muzycznego wydarzenia, jakim są zaduszki te twoje jazzowe. Wszystko zapięte na ostatni guzik?
Mam nadzieję, że tak. 3, 2, 1, start. Właśnie ukończyliśmy próbę. Czekamy teraz na ekipę Grażyny Łobaszewskiej, Aja Gore i Adasia Nowaka. No i cóż, zapraszam Opolan na godzinę 18. Grażyna Łobaszewska, Aja Gore, jak wspomniałem wcześniej, Adaś Nowak, Krzysztof Puma Piasecki prezentuje z moimi przyjaciółmi z dużym składzie, bo to jest nonet. Także gramy moją najnowszą płytę, która by się ukazała w kwietniu. Płyta się nazywa Krzysztof Puma Piasecki Jazz Rock Standards. Widzimy to na planszy. Projektował okładkę mistrz plakatu pan Andrzej Pągowski. Znamienitych artystów mam w swoim składzie, bo jest Jacek Pelc, jest Jerzy Główczewski, Maciek Kitajewski. Jestem bardzo podekscytowany, bo oprócz tego, że artystycznie występuję, to jeszcze muszę te wszystkie sznurki wiązać, żeby było dograne. Jak na razie jest wszystko ok. W jutrzejszym dniu będzie bardzo też bogato i międzynarodowo, ponieważ będzie scena nowojorska, czyli Reunion Band z Dorotką Piotrowską na perkusji, Joe Osby na saksofonie, legenda saksofonu jazzowego. No i jest Agazarian z muzykami z Los Angeles, z którymi nagrała teraz na przełomie lipca, sierpnia płytę i będzie ją promować. Także mamy, że tak powiem, ciepłą bułeczkę, ucztę muzyczną. Zapraszam serdecznie, też startujemy o godzinie 18. Pierwszy skład jest Reunion Band będzie grał, a Agazarian gra drugi koncert. Zapraszam serdecznie Opolan. Cieszę się, że przy dużej przychylności naszych władz, Urzędu Miasta, Urzędu Marszałkowskiego pniemy się w górę i już zaduszki jazzowe weszły w kanon poważnych imprez kulturalnych w Opolu.
No i na koniec nie mogę jednej rzeczy nie zapytać. Powiedziałeś się o tym, że fantastyczni muzycy wystąpią na scenie, ale fantastyczną muzykę fantastycznych muzyków też będziecie grać.
No tak, Jazz Rock Standards. Ja wróciłem do lat 70., 80. Między innymi będą to utwory, może w slangu, kawałki Led Zeppelin, Deep Purple, Beatlesi, Stonesi, ale też jest ukłon w stronę Johna Coltrane'a, Milesa Davisa, także zapraszam, będzie naprawdę ciekawie.